Przystępujemy do rozpatrzenia punktu ósmego porządku dziennego. Pierwsze czytanie rządowego projektu ustawy o ogólnoeuropejskim indywidualnym produkcie emerytalnym, druk nr trzy tysiące sto osiemdziesiąt sześć, kontynuacja. W dyskusji zgłoszono wniosek o odrzucenie projektu ustawy w pierwszym czytaniu, który poddam pod głosowanie. Odrzucenie tego wniosku oznaczać będzie, że Sejm zgodnie z propozycją zaopiniowaną przez Prezydium Sejmu skierował ten projekt ustawy do Komisji Finansów Publicznych w celu rozpatrzenia. Głosujemy. Kto jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu zawartego w druku nr trzy tysiące sto osiemdziesiąt sześć? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu trzydziestu trzech posłów, stu trzydziestu dwóch za, dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu przeciw, trzech się wstrzymało. Sejm wniosek odrzucił, a tym samym skierował ten projekt ustawy do Komisji Finansów Publicznych w celu rozpatrzenia. Na podstawie artykułu dziewięćdziesiąt pięć b Regulaminu Sejmu wyznaczam termin przedstawienia sprawozdania przez Komisję do dnia piątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Powracamy do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku.